Konfiguracja programu SketchUp pod własne potrzeby niewątpliwie wpływa na komfort pracy. Odpowiednie jednostki czy sposoby reagowania programu na kliknięcia mogą zostać zapisane jako szablon startowy. Będzie on automatycznie uruchamiany przy każdym kolejnym starcie programu. Przejdźmy teraz przez wszystkie kroki, które pozwolą skonfigurować program pod użytkownika. Po instalacji SketchUpa na pulpicie pojawiły się trzy ikony: SketchUp, Layout oraz Style Builder. Style Builder jest programem, w którym można tworzyć style projektowe. Są one wykorzystywane przez SketchUpa do prezentacji modelu. Style te są bardzo rysunkowe. Layout to program do tworzenia dokumentacji technicznej projektów wykonanych w SketchUpie. Genialnie sprzężony z programem, bo w momencie, gdy mamy zrobioną dokumentację i dokonamy jakichkolwiek zmian w projekcie, to te są również nanoszone w dokumentacji technicznej. Trzecia ikona to SketchUp, który nas interesuje. Uruchamiamy go za pomocą podwójnego kliknięcia lewym przyciskiem myszy. Naszym oczom ukazuje się okno powitalne, w którym musimy wybrać szablon, z jakim program ma się uruchomić. Wybierz dowolny spośród dostępnych. Za moment skonfigurujemy go pod siebie, więc nie ma znaczenia, na który się zdecydujesz. Ja wybieram szablon w calach. Program uruchomił się z wybranym szablonem oraz domyślnymi ikonami. Zacznijmy naszą konfigurację od zmiany jednostek. W tym celu przejdźmy do pierwszego okna, gdzie kryją się ustawienia SketchUpa, klikając w okno Informacje o modelu. W kolumnie po lewej stronie zaznaczmy jednostki i format wybierzmy na dziesiętne, a jednostki ustawmy na centymetry. Precyzja w zupełności wystarczy nam do dwóch miejsc po przecinku, czyli tak naprawdę do dziesiątych części milimetra. Proponuję także odznaczyć opcję Włącz skok o długość. Jeżeli ta opcja jest włączona, to podczas rysowania linii program będzie rysował linię skokowo co zadaną tutaj wartość. Nie ograniczajmy się do tego i proponuję tą domyślnie włączoną opcję wyłączyć. Pozostałe opcje dotyczące jednostek zostawiamy na standardowych wartościach. Jeżeli chodzi o okno informacji o modelu, to tyle. Wrócimy tutaj jeszcze nieco później. Teraz zamykamy go. Przejdźmy do drugiego okna, gdzie kryją się ustawienia SketchUpa. Tutaj będzie mała różnica między komputerami z systemem Windows a Macami. Na Windowsie musimy kliknąć w okno Preferencje, na Macu w SketchUp, który znajduje się w lewym górnym narożniku, Preferencje. Zatrzymajmy się na chwilę na pozycji Ogólne. SketchUp domyślnie co pięć minut włącza autozapis. Jest to przydatna funkcja pod warunkiem, że pracujemy na pliku, który waży kilka megabajtów.
Pliki SketchUpowe potrafią jednak ważyć kilkadziesiąt czy kilkaset megabajtów i wtedy zapis pliku potrafi trwać kilka czy nawet kilkanaście sekund. Co się wtedy dzieje? Program podczas zapisu zatrzymuje się zupełnie tak, jakby się zawiesił. I niestety najczęściej tak też myślą użytkownicy i w celu jego reanimacji wykonują kilka kliknięć. W konsekwencji program się podda i wyłączy, a na pożegnanie zostawi okno z komunikatem o błędzie. Moja propozycja to zupełne wyłączenie autozapisu i decydowanie samemu o tym, kiedy program ma zapisywać plik. Wtedy wiemy, że program się zawiesił, bo zapisuje plik i cierpliwie czekamy, aż zrobi swoje. Wyłączam więc autozapis. Jeżeli nie jesteś przekonany do tego pomysłu, to zwiększ jego interwały z domyślnych pięciu do na przykład piętnastu czy trzydziestu minut. Teraz przejdźmy do zakładki OpenGL. Dotyczy ona ustawień karty graficznej i tego, jak działa w SketchUpie. Kilka słów o kartach graficznych i komputerach. Jeżeli pracujesz na laptopie, to możliwe jest, że posiadasz dwie karty graficzne. Zintegrowaną, która jest słabsza, i dedykowaną, na przykład Nvidia czy A M D, na której program będzie zdecydowanie szybciej pracował. Bardzo prawdopodobne jest, że SketchUp uruchomił się na karcie zintegrowanej zamiast dedykowanej. Sprawdźmy to. Klikam w szczegóły karty graficznej i sprawdzam, kto jest wpisany jako dostawca OpenGL. Jeżeli jako dostawca wyświetli się tak jak u mnie Intel, wtedy wiedz, że program pracuje na karcie zintegrowanej. Jeżeli Twój komputer jest wyposażony w drugą, dedykowaną kartę, to musisz otworzyć jej ustawienia i dokonać zmian, które spowodują, że SketchUp uruchomi się właśnie na niej. Klikam w zamknij. W opcjach OpenGL znajduje się między innymi parametr Multisample Anti-Aliasing, który odpowiada za wygładzanie krawędzi w SketchUpie. Wartości, jakie tutaj się pojawiają, stricte zależą od karty graficznej. Rozwiń listę i wybierz najwyższy z dostępnych mnożników. Program poinformuje, że może go to spowolnić, natomiast znam sytuację, kiedy to zmiana tego parametru na największy sprawiła, że program mógł odżyć. Klikam na tak. Przejdźmy teraz do pozycji rysunek, gdzie znajdziemy ustawienia dotyczące klikania. Domyślnie mamy wybraną opcję Wykryj automatycznie. Dzięki niej SketchUp w zależności od tego, jak długo przytrzymam lewy przycisk myszy, sam zdecyduje, czy skorzystamy z opcji numer jeden, to znaczy kliknij, przeciągnij, zwolnij, czy z opcji numer trzy, kliknij, przesuń, kliknij. Zademonstruję Ci, czym te dwie opcje różnią się od siebie. Ustawienia klikania będą tyczyły się wszystkich narzędzi. Ja pokażę Ci to na przykładzie narzędzia do przesuwania.
Zaznaczam obiekt, który będę przesuwał i wybieram narzędzie do przesuwania, skrót klawiaturowy M. Opcja numer jeden, czyli kliknij, przeciągnij, zwolnij, działa w ten sposób, że klikając i trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy, funkcja, w tym wypadku przesuwanie, cały czas jest uruchomiona. Puszczenie lewego myszy powoduje jej zakończenie. Jest to szalenie niewygodna opcja, zwłaszcza gdy chcemy przesunąć element z jednego końca modelu na drugi. Wtedy do pracy muszę zaangażować dodatkowy palec, przez co obsługa myszki jest bardzo uciążliwa. Opcja numer trzy, czyli kliknij, przesuń, kliknij, działa w ten sposób, że pierwsze kliknięcie rozpoczyna działanie funkcji. Spokojnie mogę puścić lewy przycisk myszy i wyjść sobie na kawę. Po powrocie obiekt nadal będzie przyklejony do kursora. Drugie kliknięcie sprawia, że funkcja jest zakończona. Ta opcja jest na tyle cudowna, że proponuję ustawić ją na stałe. Zaznaczam więc kliknij, przesuń, kliknij. Dodatkowo w pozycji różne zaznacz wyłącz zaznaczenie dla narzędzia wepchnij, wyciągnij. Przejdźmy teraz do skrótów klawiszowych. Praca na nich znacznie przyspiesza modelowanie. Może się jednak zdarzyć, że skróty nie będą działały i dotyczy to głównie komputerów, które miały już zainstalowaną wcześniejszą wersję programu. Aby to naprawić, zalecam kliknąć w Resetuj wszystko. Tym samym skróty klawiaturowe zostaną przywrócone do domyślnych ustawień. Tyle w preferencjach. Zatwierdzamy wszystkie zmiany, klikając w OK. Teraz wyciągnijmy wszystkie najpotrzebniejsze narzędzia, z których będziemy korzystali. I tutaj znów pojawia się różnica między Maciem a Windowsem. W przypadku Windowsa wejdźmy do Widok, paski narzędzi i zaznaczamy kolejno duży zestaw narzędzi, lokalizacja, wyłączamy pierwsze kroki, włączamy pomiary, przekrój, standardowe, style, ukształtowanie powierzchni, warehouse i widoki. Teraz przejdźmy do zakładki opcje i odznaczmy duże ikony. Wracamy do zakładki paski narzędzi i klikamy w zamknij. W komputerach z systemem Mac musisz kliknąć w widok, paski narzędzi i zaznaczyć duży zestaw narzędzi. Teraz musimy zrobić porządek z ikonami naszych narzędzi. Jeżeli któreś z tych narzędzi, tak jak u mnie, lata luźno w przestrzeni programu, to złap je lewym przyciskiem myszy za górną belkę i odstaw na górnej belce programu SketchUp. Jeżeli paski narzędzi są już na górnej belce, natomiast nie są ułożone, to złap każde z nich za wykropkowane pole po lewej stronie i dostaw jeden pasek do drugiego. Wszystkie paski powinny zmieścić się w jednym, maksymalnie w dwóch rzędach. Jedną z ostatnich rzeczy jest skonfigurowanie zasobnika, który znajduje się po prawej stronie.
I tutaj kolejna różnica między systemami operacyjnymi. Na Windowsie mamy okna, które są spięte w jedną całość. Na Macu będą to luźno latające okna, które można ustawić jedno pod drugim. Skupię się najpierw na Windowsie. Klikam kolejno w okno, zarządzaj zasobnikami, podświetlam zasobnik domyślny i włączam następujące okna. Informacje o elemencie, materiały, komponenty, style, warstwy, sceny, cienie, mgła, zmiękczanie krawędzi i wyłączam instruktora. Finalnie klikam w zamknij. Jeżeli pracujesz na systemie Windows i nie widzisz zasobnika po prawej stronie, to kliknij w okno, zasobnik domyślny, pokaż zasobnik. W przypadku komputerów z systemem Mac, okna, które znajdują się teraz w zasobniku, znajdziesz po kliknięciu na górnej belce w okno. Zróbmy teraz porządek z oknami w zasobniku, zwijając je wszystkie. W tym celu wystarczy, że klikniesz w szarą belkę. Nie klikaj w krzyżyk, bo wtedy dane okno zostanie usunięte z zasobnika i aby dodać go ponownie, trzeba będzie znów kliknąć w okno, zarządzaj zasobnikami, podświetlić zasobnik i zaznaczyć wyłączone przed momentem okno, w tym wypadku zmiękczanie krawędzi. Teraz przejdźmy do skonfigurowania stylu projektowego. Rozwijam okno style, następnie z kategorii wybieram style domyślne i wybieram ten, który najbardziej mi odpowiada. Ze swojej strony zalecam wybranie stylu, w którym widać horyzont i kolory są delikatnie wygaszone. Ja lubię korzystać ze stylu dla projektowania krajobrazu. W kolejnym kroku przechodzimy do zakładki Edycja i klikamy na pierwszy boks po lewej stronie, który odpowiada za ustawienia dotyczące wyświetlania krawędzi. Odznaczmy tutaj wszystko poza krawędziami i typem linii. W tym wypadku odznaczam profile. Profile to nic innego jak obrys obiektu po zewnętrznych krawędziach modelu. Powiększę je. Przy pracy na większych plikach może to mocno spowolnić pracę programu, bo ten poza krawędziami dodatkowo musi wyświetlać obrysy. Wyłączenie wszystkich dodatkowych opcji sprawia, że program działa zdecydowanie sprawniej. Gdybyśmy wyłączyli krawędzie, program działałby jeszcze szybciej, ale niestety stracimy widoczność luźno latających linii. Krawędzie to jest absolutne minimum, które musi być włączone. Teraz przejdźmy do drugiego boksa, który odpowiada za ustawienia płaszczyzn.
Płaszczyzny w SketchUpie mają swoją stronę frontową oraz tylną. Program domyślnie rozróżnia je kolorystycznie. Stronę frontową pokazuje jako stronę białą, stronę tylną pokazuje jako delikatnie szarą. Zdarza się przy pracy na większym modelu, że kolor tylnej strony płaszczyzny zleje nam się z kolorem frontowej i jesteśmy mocno pogubieni. Proponuję zmienić kolor tylnej strony płaszczyzny na nieco bardziej rzucający się w oczy. Po wszystkich zmianach w stylu należy go zaktualizować. W tym celu wystarczy kliknąć w ikonę podglądu stylu dostępną w lewym górnym narożniku okna Style. Po zaktualizowaniu stylu powinny zniknąć strzałki. Wracam do zakładki Zaznacz i zwijam okno ze stylami. Teraz należy usunąć w modelu zbędne elementy przez ich zaznaczenie, na przykład skrótem klawiaturowym kontrol A w przypadku systemów Windows lub Command A dla komputerów Mac i wcisnąć Delete. Ostatnią rzeczą przed zapisaniem szablonu jest wyczyszczenie statystyk dostępnych po kliknięciu w okno, informacje o modelu, statystyki. Statystyki to miejsce, w którym program przechowuje informacje o wszystkich używanych w modelu materiałach, komponentach czy nawet warstwach. Po kliknięciu w Usuń nieużywane SketchUp czyści nasz plik z elementów, które kiedyś znajdowały się w projekcie, ale zostały przez nas usunięte. Ta funkcja pozwala odciążyć wagę pliku i warto jest do niej wrócić co jakiś czas. W tym przypadku program usunął nieużywane materiały, które miała na sobie postać znajdująca się w scenie. Teraz pozostaje zapisanie naszego pliku jako szablon startowy. Kliknij w plik, zapisz jako szablon. Zdefiniuj jego nazwę, na przykład startowy podkreślnik C M. Żeby przycisk zapisz zrobił się aktywny, kliknij w opis lub nazwę pliku i kliknij w zapisz. Teraz zamknij program i uruchom go ponownie. W oknie powitalnym kliknij na zapisany szablon, w tym wypadku startowy C M, a SketchUp uruchomi się ze wszystkimi ustawieniami, jakie zostały w nim zawarte, między innymi jednostki, ikony, ustawienia stylu projektowego. Szablon startowy wystarczy stworzyć tylko raz dla danej wersji programu i działa on na konkretnym komputerze. Trzeba go jednak stworzyć jeszcze raz w przypadku instalacji nowszej wersji programu czy ponownej instalacji na nowym komputerze.